Dzień dobry, kotki! Kto ma chętkę na kluski? O, została mi tylko jedna porcja ciasta. No nic, wystarczy, żeby zrobić przepyszne kluseczki. Już biorę wałek. O, troszkę się zniszczył. O, przed wałkowaniem ciasta zrobię rozgrzewkę przy babciate karate! O, sia! Mój wałek! O! O, o, o. Zostańcie tutaj, kotki. Jezdnia nie jest bezpieczna. Widzicie? Tyle tu samochodów. Hmm, wałek wciąż jest cały. Może jeszcze zdążę go... O! A może nie. Hmm. No i jak mogę zrobić wam kluseczki bez wałka? O, co za bałagan! Miną wieki, zanim to wszystko doprowadzimy do porządku. Cóż, od czegoś trzeba zacząć. O, jejku, jakie to ciężkie. O, dziękuję, Lampo. Ale mimo twojego wsparcia babcia tego nie podniesie, więc chyba muszę poćwiczyć karate babciate. Usia! Usia! Biedne koteczki są głodne. Chciałam wam upiec szarlotkę, ale nie mam składników. Wiecie, co zrobimy? Wybierzemy się na farmę. Świąt nareszcie nadszedł czas. Chodźcie, kotki, pomóżcie mi udekorować choinkę.
Bombki, takie kuszące! Muszę to zrobić.
Kotki, co wy robicie? Łobuziaki, to są ozdoby na świąteczną choinkę. O, czy wy wiecie, że jutro będą święta? Bądźcie grzeczne, to dostaniecie prezenty. Teraz pójdę przygotować kluseczki na świąteczną ucztę, tylko mi nie nabałagańcie. Macie chętkę na babcine kluski? Proszę bardzo, bon appétit!
I co? Neko wygrał zakład.
Tak, ale ja poznałem ptaszka i dostałem całusa. I zjadłem tonę chrupek. A,
No to jednak jest z ciebie koci szczęściarz.
a, jeszcze jaki! Arcykoci ze mnie szczęściarz!
Wiecie, wracając do domu znalazłam śliczne kwiatuszki. Ale cudne, powąchaj. Miałam szczęście, że je znalazłam. To na pewno zasługa mojego... O, mój szczęśliwy medalion! Zgubiłam go! O!
O,
O nie, nie chcę się spóźnić na urodziny Józefy. Później poszukam medalionu.
Musimy odszukać medalion babci!
jak? Milady przecież może być wszędzie!
Hmm. Bez obaw! Moje wąsy zaprowadzą nas do medalionu. Pewnie babcia zgubiła go, gdy zrywała kwiaty. Arcykotki, za mną!
Kotki, zostawiam was same na tydzień. Jadę w góry w odwiedziny do kuzynki Lucynki. Bez obaw zostawiłam wam mnóstwo jedzonka. Dużo z zapasem. Papa, kotki, bądźcie grzeczne. Wróciłam, moje koteczki. O, co takie smutne pyszczki? Co się stało? Jakiś ty zmęczony. Może trochę odsapnijcie, a ja wam zaraz podam po miseczce moich kluseczek. Mm. Mm. O, <laughs> moje kochane kicie.
Arcykotki, widzicie? Mówiłem, że sami damy sobie radę. Znaczy, tak mniej więcej.
Kluseczki podano. O, tutaj jesteście. Hej, a gdzie Klopsik?
Miau!
<laughs> Trudno sobie wyobrazić lepszą atrakcję do zabawy niż kartonowe pudło.
A, o, o.
Ale poczekajcie do wieczora. Miau. Urządzam dziś swoje urodziny. Nie obejdzie się bez tortu. Idę kupić wszystkie produkty potrzebne na przepyszny torcik. Zobaczycie, urządzę nam cudowne przyjęcie.
A.
Koteczki!
O nie! Te grabie mnie prześladują! Nie wytrzymam tu z nimi! A?
Kotki, wróciłam! Chcecie coś zjeść? To dobrze, babcia przywiozła górskie pulpety! Masz apetyt, Klopsiku. <laughs> Wiesz, jak zrobić babci przyjemność. O, kotki, idzie burza! Trzeba się schować do domu! <laughs> Kotki, to Terry, piesek przyjaciółki. <laughs> Widzicie, jaki to towarzyski maluszek? Przyjaciółka wyjechała, a on potrzebuje opieki. Terry lubi kicie i dlatego zabrałam go do domu. <laughs> Terry, spokój. Wiem, że będziecie dobrzy dla piesuncia. Powodzenia, wrócę na kolację. Terry, siad. Dobry piesek.
Że zjemy te jabłka, które spadną z drzewa?
Nie, Klopsiku! Zbierzemy te jabłka, które spadną z drzewa. Dalej, arcykotki! Trzęsiemy pniem!
Gospodarzu! Hmm. Hmm, koteczki! <laughs> Urocze ostrzycie pazurki o drzewko! O, nie znalazłam pana gospodarza!
A? A?
Ojejciu, Lampo ma katarek!
Słyszałam, Lampo. Kichnąłeś! Hmm. Hmm. O, ugotuję ci pyszną zupkę jarzynową. Od razu poczujesz się lepiej. Idę kupić warzywa.
Zupa jarzynowa to... to zupa! Nie znoszę zupy jarzynowej. Lepiej uciekajmy, zanim ją we mnie wmusi.
Ja tam nie wybrzydzam. Może być zupa.
Cześć, kicie. Widzę, że zgłodniałyście. Hmm. O. O. Szczęśliwy medalion! Jednak tu był! Co za szczęście! <laughs> Zaraz. Chyba nie poszłyście go szukać, prawda? No skąd? Co za pomysł! Jesteście kotkami! Wy mnie przecież nie rozumiecie, prawda?
<laughs> Kotki głuptaski, tak bardzo was kocham! O, Klopsiku, gdzie się tak wybrudziłeś? Trzeba cię umyć, biedaku. Ale najpierw podwójna porcja obiadku. O, małe zmęczone koteczki. Za dużo już tej zabawy. Proszę, po kluskach odzyskacie zaraz siły. Miam, miam.
O, Klopsiku, wszystko wyjadłeś!
Nasze porcje również.
O, nie słyszeliście o takiej grze? <laughs> Kluchy na czas?
Taka gra w ogóle nie istnieje. Wymyśliłeś ją teraz.
Ale gdyby istniała, to bym wygrał.
Kici, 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 kici. Zapraszam! Moje pyszne kluseczki, żebyście miały więcej siły na zabawę. Kici, kici, kotki! Może rozwałkuję ciasto parasolem? Eee, nie. A może gazetą? Mm. O! O! Dziwne, nie pamiętałam, że mam zapasowy wałek. Ale czy ten się nadaje do moich słynnych kluseczek? Niewiarygodne, jest naprawdę idealny. Kotki, uwaga! Zjecie najlepsze kluski w całej karierze babci Piny. Ha, ha! Mm. Mm. Kotki, macie pożywne śniadanie. Czemu jesteście takie zmęczone? Pilou, wstawaj! Potrzeba wam specjalnych klusek babci Piny. To stary przepis rodzinny. Dzięki tym kluskom czuję się młoda duchem. Zobaczcie. Mm. Moc kluseczek! O, ha! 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 Lampo, Milady, Pilou, Klopsik.
Nie martwcie się, koteczki. Te rupiecie nie będą już nam zagracać garażu. Przyjedzie ciężarówka i to wszystko zabierze. Koteczki! Koteczki! Gdzie jesteście? Babcia znów wygrała puchar na kluseczkowym konkursie! Pilou! Kiciuś? Zaprzyjaźniłeś się z Pilou? O, jaki słodki maluszek! Dobrze się dogadujecie. Koteczki! Wstałyście już? Och, koteczki, jak możecie być takie śpiące od rana? Muszę już iść. Nie prześpijcie całego dnia. <laughs> Wszystkiego najlepszego dla mnie. Dziękuję. To wymarzone przyjęcie. Ja, moje kicie i... Co? To? A skąd to się wzięło? Ojejciu, jaki to drogi prezent! Ale kto? Kto mógł mi go przynieść? Czy coś wam o tym wiadomo, koteczki? Jakie mam udane! O, <laughs> nie! Jakie mam oszałamiające urodzinki! Już za chwileczkę, Klopsiku. Może lepiej trochę ochłoń. Muszę wymieszać je z sosem. Klopsiku, cierpliwości! Mm, ładnie pachną. Nie, Klopsiku! Zjemy dopiero, kiedy mi w czymś pomożecie. Chodźmy posprzątać na strychu. Proszę za mną.
Posprzątać na strychu? No a co to znaczy?
Babcia Pina była miła i ugotowała dla nas kluseczki, więc chodźmy jej pomóc.
O, co za bałagan! Miną wieki, zanim to wszystko doprowadzimy do porządku. Cóż, od czegoś trzeba zacząć.
O, jejku, jakie to ciężkie. O, dziękuję, Lampo. Ale mimo twojego wsparcia babcia tego nie podniesie, więc chyba muszę poćwiczyć karate babciate. Usia!
Mam arcypomysł! Posprzątajmy stryszek babci!
Dobra, ale jestem głodny. Pójdę do kuchni. O, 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 a, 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 o,
Daj spokój, Klopsiku. Nie żałuj babci swoich łapek.
Prześpijmy się.
Koteczki! O, kicie, spałyście cały dzień i ciągle zmęczone? O, kotki, kocham was tak czy inaczej. Możecie być leniwe, byle szczęśliwe. <laughs> O, życzę wam smacznego, koteczki. O, malutki Lampo. Po jarzynowej zupce poczujesz się lepiej. Miau! Dobry kotek. Dobry kotek. Kiedy wrócę, chcę zobaczyć pustą miseczkę.
Wstrętny smród. Ugh. Cii. E? Moc kluseczek!
Kluseczek!
O! Babciate karate! O, koteczki, myślałam, że to złodziej, dlatego zastosowałam babciate karate! Ja! Ua! Ujo! Ja! Ja! Huja! Osia! Oj, wybacz, Klopsiku, masz tu drugą porcję. A, koteczki, babciate karate! Ja! Ja też jestem koteczką. O, kotki, przepraszam, nie chciałam was nastraszyć. Pomyślałam, że będę nowym kotkiem w waszej paczce. Znalazłam tę głowę na strychu i...
O! Muszę powiedzieć, że pachnie nieciekawie. No i zapomniałam, że jest taka ciasna. O! Koteczki, jesteście już na górze? Zaraz. Wszystko jest w wielkim porządku. Kiedy to zrobiłam? Ha, widocznie pamięć mnie zawodzi. O, już dobrze, Pilou. Przyszła pora na drugą porcję klusek.
Igorze, dziękuję za pomoc. Świetnie się spisałeś.
Wszyscy razem świetnie się spisaliśmy.
Tak, to takie miłe uczucie, że pomogliśmy babci. Strych lśni teraz jak nowy.
Igor zamknie drzwi. Pa, pa!
Kicie, co tam robicie? Tylko nie bałagańcie na stryszku!